Dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. Marcin Orzeszek, burmistrz Ząbkowic Śląskich. Szanowni Państwo, za moment jedna z najjaśniejszych gwiazd świecąca na firmamencie polskiej muzyki rozrywkowej, polskiej muzyki góralskiej. Dzisiaj szczególna okazja, bo zespół obchodzi swoje 25-lecie. Od 21 lat prowadzą Fundację Braci Golec, dzięki której muzyki góralskiej uczy się 250 dzieci. Dzisiaj usłyszycie piosenkę zatytułowaną Tylko Ty, wydaną razem z Gromim. Jest to piosenka z ich najnowszej płyty. Kochana ząbkowicka publiczności, liczę na gromki aplauz. Przed wami Golec uOrkiestra!
Niebanalna mieszanka folku i popu, przyprawiona szczyptą jazzu i kwaśnicy prosto z żywieckiej Milówki. Okraszona ogromnym talentem, ciężką pracą i megawatem energii płynącej z góralskich serc. To przepis na sukces Golec uOrkiestry. Sukces potwierdzony blisko 7 milionami sprzedanych płyt. Ich występy oklaskiwali Michał Urbaniak, Adam Małysz, a nawet święty Jan Paweł II. Na szczyt wdarli się przebojem, zagrali blisko 2,5 tysiąca koncertów na całym świecie. Przejechali 2 miliony kilometrów, tym samym okrążając Ziemię 50 razy. Wielokrotnie byli w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, Niemczech, Anglii, Czechach i na Litwie. Na koncie mają też występy w Hiszpanii, Grecji, Austrii, Belgii, a nawet w Watykanie. Od Bałtyku aż po Tatry każdy kwiczy na widok słodyczy. Konie pędzą po betonie, a ściernisko zamienia się w San Francisco. Piosenki Golec uOrkiestry śpiewa cała Polska. Przed Państwem jedyna i niepowtarzalna Golec uOrkiestra. Zaczynamy!
Jak jŏ se zaśpiywōm, jak jŏ se zanucym rano wczas, to mi sie ôdezwie, to mi sie ôdezwie cały las, cały las. Wiycie, ni ma to ni ma jak w naszych gōrach, w Milówce. Wszytko cudowne, kej w raju mōmy, to tyż radości nōm niy brakuje, bo se siedzymy bliziutko nieba. W tej to piyknej Milówce w 1975 roku urodziły się bliźniaki Łukasz i Paweł Golczowie, a dzisiaj ich zespół Golec uOrkiestra świętuje jubileusz 105-lecie działalności. Zaczynamy!
Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, świat się cały kręci i ja się kręcę bez pamięci. Halo, koniecznie wpadaj tu, halo, bierz kupy nawet tu i zaraz ruszaj. Olewaj GPS, grzej nas kos, bo zajawa tu jest. Daru, zaczęli wreszcie grać. Betty, ogarnij się, bo będzie słabo. Andy, poważny tu jest cios. Bijaj z nami i dodaj swój głos.
Raz, dwa, trzy, hej!
Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, świat się cały kręci i ja się kręcę bez pamięci. Opa! Dobry wieczór, Ząbkowice Śląskie! Wszystkie łapy w górę! Aga, już nie tapetuj się, Jarek, nie idziesz jutro do roboty, Czela, nie zaparkujesz tu, bierz taryfę i grałuj co tchu. Edit, do świtu mamy czas, Rychu, to dzisiaj tak się nie zakończy, Zuza, zatańczmy jeszcze raz, że też nigdy nie było tu nas.
Raz, dwa, trzy, hej!
Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się,
cały, cały kręci.
I ja się kręcę bez pamięci. Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi Mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, cały świat wiruje. I ja wciąż świetnie się z tym czuję. Hej!
Dalej, przyjaciele czasu, jest niewiele, każdy z nas dobrze wie tylko raz, życie dzieje się. Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, świat się cały kręci.
Wszystkie ręce w górę! Hop, hop. Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, cały świat wiruje. I ja wciąż świetnie się z tym czuję. Dzieje się, dzieje się i będzie się działo, bo mi dziś zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, świat się cały kręci. I ja się kręcę bez pamięci. Opa! Hop! Zabawy za mało. Dzieje się, dzieje się, cały świat wiruje. I ja wciąż świetnie się z tym czuję. Hej!